Dzień dobry Państwu, z tej strony Wiktor F. A dzisiaj pogramy sobie World of Tank. Yy, gram w tą grę już od dwóch miesięcy, więc się z nią uporałem. Dobra, wchodzimy. Szybciej. Dobra. Yy. Oto moje czołgi. Marder dwójka, Stu Peasant i Bizon, Valentin E T, Tank dwa Medium Tank, M dwa Medium Tank. No i dobrze. Wybierzemy sobie tego i pojedziemy na bitwę. W tym odcinku zagramy tylko w dwie bitwy. No bo mi nie starczy czasu na więcej. I później nagram więcej filmików z tym i będzie git. I zagramy każdym czołgiem. Musimy poczekać. O, drudzy w tabeli. Ładnie. No nie, na bazę to jest. No dobra. Idziemy bazę od razu przejąć. Pum, pum. Jedziemy. Gdzie strzela w patafianie? Jedziemy. I Przymierzymy? Nie, oczywiście, że nie. Temu też nic nie zrobimy. Ale jedziemy, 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 jedziemy. O! Aj! Dedniemy. Dobra, jedziemy drugim czołgiem. Bo tym się nam nie udało. Weźmiemy Mardera.
Marder ma niezłe, niezłe działko, więc rozwali wszystkich do swojej drogi. Że wolno jeździ.
Nagrywasz, debilu. Tylko pamiętaj, nie subskrybujcie, tylko subskrybujcie. Bo cię wyśmieją.
Taki jakiś kapciu przyszedł do mnie do pokoju.
Kapciu, ja ci dam głąbie.
No wiem, kapciu.
Kapa jest taki, co nie umie powiedzieć. Subskrybujcie, tylko subskrybujcie, mówi.
No i dobrze. Dobrze, że ty umiesz.
Englisza się uczy.
No i to nie jest po angielsku nawet.
Zamknij japę, subskrybujcie jest po angielsku, głąbie.
To jest po polsku, geniuszu.
Nie, po polsku to jest komentujcie. Subskrybujcie, głąbie.
Nieprawda! Dobra, już jesteśmy. Bąk sobie polas. Jedziemy. Zobaczymy, jaką ma siłę. O kurde. Mogłem nie sprawdzać. Aha. Już jeden poszedł. Piach. Kurde. Dobra. No i dobra. Dziękuję za obejrzenie. Proszę o łapkę w górę i komentujcie. Na razie.